Kornel Ujejski, Ojcowski psalm. Ozłocił Pan wspaniale moje ściany liche, bo zesłał mi dzieciątko z nieba, światło ciche. Jedno dziecię, a weszło z nim takie wesele, jak kiedy w domu szlacheckie zjeździ gości wiele i napełnią go wrzawą uczciwą, świąteczną, a sami się zespolą miłością serdeczną i tak się rozkochają w tym braterskim gnieździe, że starce jak pisklęta kwilą przy rozjeździe. Błogosławieństwem dom mój nawiedził widomem błyszczący anioł, co rzekł: pokój z twoim domem. I zaledwie głos przebrzmiał, to niska ta chata swą strzechę jak ramiona dziękczynne rozplata. I podniósłszy ją w górę, swą miłość przyczynia, aż stała się modlitwą wielka, jak świątynia. I zaraz w niej przybrało wszystko pozór święty. Radosnym przemówiły słowem nieme sprzęty, wszystkie skazy ponikły, kąty wyjaśniały i cedrami zapachły dębowe powały. Każde usta dobroci pełne, myśli bielsze, a piosenki czeladzi co wieczór weselsze. I od kiedy w niej mieszka niewiniątko Boże, pierwsze blaski rzucają na tę chatę zorze. Czeremcha więcej kwiatu na jej dachy sypie, słodka muzyka pszczółek ciągle gra na lipie. Gołębie teraz lubią na podwórku siadać i swe skrzydła tęczowe do słońca rozkładać. A jaskółki przez okno wyglądają ciekawie. A ja chodzę jak senny, wielbię pańską sprawę i upajam się kwiecia i gołębi bielą i tą z lipy na lipę lecącą kapelą. I tym światłem ścian moich i wonności pował. O, jak Ty, Panie, ducha mego rozradował. U brzegu. Pod bramę z tęczy wchodzę, taki jasny, pogodzonemu ze światem i z Bogiem, gdyby się jeszcze rozścielił kraj własny, jak przed kościoła uklęknąłbym progiem. Taki pogodny, cichy, taki jasny. Z długich obłąkań, gdym wracał do brzegu, pytałem ziemi, co szarzała bliska, piastową chatę znajdęż na noclegu?
Piastowe serce znajdęż u ogniska i wszystkom znalazł przy tobie u brzegu.